Grupa Zakupowa Plus to już ponad pięćdziesięciu sprawdzonych dostawców, którzy pozwolą generować dodatkowe oszczędności dla Twojego biznesu. Prowadzisz hotel, restaurację, firmę cateringową? Firma U T A pozwoli Ci zaoszczędzić do czterdziestu groszy na każdym litrze paliwa, a firma Folpak dostarczy opakowania w super cenach tylko dla członków Grupy Zakupowej Plus. Produkty spożywcze będziesz mógł kupić w firmie Makro z dodatkowym rabatem i zwrotem retro. W Grupie Zakupowej Plus wsłuchujemy się w potrzeby hotelarzy i restauratorów. To wiele rozmów na spotkaniach z Wami pozwoliło nam stworzyć ofertę grupy zakupowej dedykowaną dla HoReKi. To na Wasze potrzeby w jednym miejscu zagregowaliśmy wielu dostawców. Od rozwiązań technologicznych, takich jak firma Profitroom, poprzez produkty spożywcze jak firma Makro, czy tekstylia firma A W A, ale również wypożyczalnię rowerów od firmy Romet. Ale to nie wszystko. Pełen katalog z naszymi dostawcami oraz rabatami dla rynku HoReKi znajdziesz na naszej stronie g z plus kropka p l. Aby z nich skorzystać, skontaktuj się ze mną, wypełniając formularz lub telefonicznie.